I witam was w kolejnym dniu oprysków. A konkretnie ostatni wyjazd w pole z opryskiwaczem w tym roku. A co do tego opryskiwacza, to jego ostatni wyjazd w jego karierze niestety. W zeszłym roku na jesień pękła mi lanca, wstawiłem nowe, ale to tam jest taki cienki materiał, że nie było sensu dawać nic grubszego niż oryginalnie. A stare z drugiej strony też już pękło. Ale no to się nie ma co dziwić, no opryskiwacz ma 20 lat. I mo prawo. W tym roku na wiosnę mi rama pękła, cały baniok zjechał w dół. Też to pospawałem. Niestety już zauważyłem też, że te mocowania, na których trzymie się na ramionach, te bolce takie, w które się wkłada zawleczki, to już się zaczynają wyłamywać. A dzisiaj to już przeszło samego siebie. Pęknął zbiornik. Skleiłem to jeszcze na szybciora taśmą klejącą, taką srebrną. I to już jest koniec tego opryskiwacza. Firma Renal Busko-Zdrój 20 lat wytrzymał, nie mogę się go czepiać. Byłem dzisiaj oglądać Biardzkiego z 2010 roku, lecz niestety nie udało się mi go kupić, bo nie byłem pierwszy w kolejce. Tam już ktoś z tego zaklepał. Mimo tego, że chciał podbić cyna, nic to nie dało. Także jest na przyszły rok plan, albo teraz w zimie już, żeby po prostu kupić coś. 400 do 600 litrów. Właśnie pytanie, jak myślicie, MF255 do rady z opryskiwaczem 600 litrów? Nie będzie go podrywać do przodu, przód do góry. Ile może włożyć taki opryskiwacz sam, a ile może włożyć z zaloty do pełna? Nie wiem. Może też coś używanego, ale zagranicznego iść o tej pojemności. Jakieś 12 metrów lance to by było ok. Co mi poradzicie? Burza mózgów. Rzućcie jakimiś przyjaznymi poradami. Ja jeszcze opryskiwacza nigdy nie kupował, a tym, co teraz mam, to jeszcze jest po ojcu. Dobra.
Także dziadek Rynal wyzionął ducha. No, nie wyłączyłem se. Teraz trzeba obejrzeć, jak mi to daleko zajdzie te lance. No tak, ani w jedno, ani w drugo, bo mam za szeroko na dwie sekcje, a za wąsko na trzy sekcje. Przelecim jakoś środkiem je, niech się nałoży trochę. Lepiej, żeby się nałożyło, niż żeby było za mało. Troszkę wyjdzie na działka, na której będzie owies na wiosna, ale myślę, że to się to w niczym nie przeszkadza, bo to będzie na wiosna orane, a poza tym ten środek chyba aż tak długo nie działo, nie? A nawet jak działo, to i tak to będzie orane. Leci mi z tego baniaka. No już tak przy pierwszym kursie patrzyłem, kurde, coś jest nie tak, nie? Rozstrzelił się, bo spod dekla leci, bo ten dekiel na górze jest nakręcany i on tam nie ma żadnej uszczelki. A jak naleje się do pełna opryskiwacz, no to leci. Ale niestety się okazało, jak go przesunąłem trochę baniak, że tam na dole on leży na dwóch takich blachach wygiętych w kształt U. I na tych blachach jest filc. I niestety ten filc jest wężejszy od tej blachy. No i jakoś tam to ocierało przez te wszystkie lata, aż się otarło. Ale to w sumie nie wygląda na to, żeby się przetarło, no po prostu jest pęknięcie po tej linii, jaka jest w przetłoczynie. Bo tam niby jest takie przetłoczynie, w którym ten baniak siednyć na te płaskowniki. Chyba nie ma sensu kupować nowego baniaka, jak jest i rama spawana, i jeszcze pęko do tego. A po prostu trzeba pomyśleć nad nowym albo jakąś dobrą używką. Znajomy mu do sprzedania ciągany na 1000 czy 1200 litrów. To jest mi troszkę przywielkie, no. Bo jak ja na przykład hektar owsa, hektar pszenżyta, hektar, 1,5 hektara jęczmienia, To nie bardzo mi to całkowicie pasuje, no bo tu u mnie działka jest długo i wystarczy mi 22 metry, jest hektar. <clears throat> Także opcją idealną byłoby opryskiwacz z lancami na 11 metrów. Na 12 też jest fajnie, bo się po prostu wzięło i bo w tych nowych opryskiwaczach, na przykład w Biardzkim, to idzie sobie zamknąć ręcznie sekcję. Tu takiej możliwości nie ma. Och, je, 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 je. Zostało tam z 10 litrów, ale to wykorzystam jeszcze. No, owrócił, przeleca środkową sekcją i będzie grało. O, tu mi się to całe połamało. Wstawiłem nowy ten profil i zaś się to wyginało, bo ten profil jest cienki, no. Takie coś. Nie wiem, miał dać grubsze, nie grubsze. No kurde, jak to jest też cienkie, to po co miał grubsze dać? Musiałbym nowe lance robić do niego. Tu też. To dziadostwo wspawałem se nowe, tak jak tu. Tu to przykręciłem, tu przykręciłem, to mi się śruba ułamała. No widzicie, na takim kąsku filcu to leży. Tu też, o, jak się przyjrzycie, to tam też już jest wydrzyte od tego filcu. Ten filc tam ino dotyko, a przy, o, dziura. Jeszcze moment i też by się przetarło. Tu też to w ogóle, o, tu też to dotyko, widzicie te ślady, jak to jeździ po tym. Te pasy niby naciągnięte są, <clears throat> jak jest pełny, a jak jest pusty, to popuszczają się. Zresztą te pasy też się naciągły już. To już nie ma tak jak kiedyś było. <clears throat> Ręczne składanie, okej, może być. Ja nie mam tego dużo jeżdżenia. Te dysze jak się ręcznie będzie zamykać, też mi to w niczym nie przeszkadza.
No, tu wam widzicie, tu też <laughs> smarkane moim gospodarskim sposobem, ale zaś to całe pęko. Nawet podstawka podłożyłem, żeby to nie spadło, a tu mi się to całe wyłamuje. Tu już zespawane, z drugiej strony tu nawet widać, jak się łomie to tu w tym miejscu. Przykleiłem taśma, ale tu jest takie, nie wiem, czy to widać, takie załamanie. O, tu. I po prostu niżej to pękło na tym załamaniu. Och, jeje. Zawsze się coś musi skiepścić. Przejada se na górę i tam se jeszcze te owrocie przeleca. Ale tam mi się podoba. Popatrzcie. Jak widać. No. Szyby ufajdane, normalka, tradycja, nie? Nie wiecie, że to u mnie jest normalne? O! Widzicie? Te ciemniejsze tam to jest pszenżyto, a tu jest jęczmień. No piękne, nie? Zresztą ta pszenica też jest fajna, no że ona jest później siota po prostu. Spóźni się to i wiadomo, no. Zawsze będzie mniejsze, jak tu jest, nie wiem, 2 tygodnie różnicy prawie w siewie. Tu jest działka, co będzie owies. A tam jest jeszcze działka, co będzie kukurydza. I to jeszcze będę jutro wykonywał orka zimowo. Z tym, że na jutro jest prognozowany deszcz. Obejrzymy, czy deszcz będzie, czy nie. Jakby popadało, to też okej, bo podleje zaś to. Ale czy tak do końca okej? To też nie wiem. Dzisiaj wykorzystałem jeszcze, to jest ostatni ciepły dzień. Dzisiaj jest tam chyba, nie wiem, 11 czy 12 stopni. Jutro już ma być 9 i deszcz. A w weekend to już prawdziwa Syberia. Sobota i niedziela minus 6 w nocy, a w dzień 0, 1. <clears throat> Także kończy się nam ta ciepła jesień. W długoterminówce już nie ma w prognozach temperatur powyżej 10 stopni. O, sarenki! Nie będę wam pokazywał na zbliżeniu, bo wiecie, jak te cholery wyglądają. Ja to już wiem aż za dobrze. O, tak wygląda pszenica.
Widzę, że tam jeszcze ktoś sianokiszonki robi w bale. Już ostatnie. Bo jak teraz w weekend przyjdzie mróz, a to szczeli, to już na pewno nie będzie sianokiszonka do robienia, bo to wszystko zmarznie. Dzisiaj mamy 15 listopad. 15 listopad, no. No, jak ładnie nad zabudowaniami unosi się dym, czyli jednak ludzie kupili węgla. Teraz jest istny szał. Idzie dostać 1,5 tony węgla. W gminie się składa podanie na 1,5 tony węgla. Niestety, no ci, co do tej pory sobie nie kupili. Reszta się musi cieszyć, że ma 5 ton. Bo pierwszy limit był 5 ton. A u mnie cała hałda drzewa jeszcze leży. Wszystko czeka na mnie, żeby to porzezać. Ja już wiem, jak wykorzystam ta siecz roboczo, która mi została. Tu mam taką droga moja dojazdową. Sikna to, może to trochę spoli. Ja już nie liczyłbym na to za bardzo. A dobra. Ustawione jest. Opuszczę go trochę niżej. I niech wypryszczy na droga to. No ogólnie obrotnik jest zrobiony w poprzek. Całkiem zapomniałem, bo nigdy nie robię w poprzek, no ja wzdłuż i wyjeżdżam na ta droga. Ale w tym roku machłem sobie obrotnik w poprzek. Tak wygląda na przykład pszenica posiota z 3 tygodnie przed moją. <clears throat> Ale ja niestety jestem sam, nie okoca się, nie sklonuję się i nie zrobię wszystkiego na roz. No, tu mam zaorane, co będzie kukurydza. Wiadomo, wygląda dużo lepszy, jak się szybciej posieje. Tu jeszcze pod korzeń leci nawóz. Z dwa rodzaje albo więcej. A u mnie no wapno szło.
Jezu, ale tam kiedyś zakopcił. O. Ne, ten chyba nie słyszał, że oponami nie wolno. <laughs> Wszyscy słyszeli, nie? Wódz narodu powiedział, że możemy hajcować wszystkim, byle nie oponami. No już zaczyna pompa klepać, czyli już je pusto. Ale niech jeszcze ciśnienie wyciśnie wszystko. Jedyna rzecz, co w tym jest dobro w tym opryskiwaczu, to ta pompa. Więc ją na zima wyciągnę tradycyjnie. Zawsze ją można użyć w jakimś innym opryskiwaczu. Pod warunkiem, że nie będzie znacząco większy od tej mojej 300-litrowej maszynki. Na przykład kupić jakieś 400 litrów bez <clears throat> pompy. Obejrzmy. Pryszczy tu jeszcze co, czy nie pryszczy? Aby tak trzeba było wziąć i otworzyć to jeszcze raz. <clears throat> Aż z tych profili ta woda wyleci. No, jeszcze pojedynczych dysz coś leci. <clears throat> Dajemy temu wylecieć. A, to coś jeszcze chce wylecieć. Co ty masz, prostata czy co? <laughs> Dobra. Chcesz se jeszcze poforskać, to se poforskaj. Jeszcze szlauchy żech niekiere wymieniał, bo też popękały.
No i co? I tak sie ôstatni rŏz prezyntuje zestaw z tym opryskiwaczym. Niestety tak. Niestety. Ale no w tym mōmyncie, bo 20 lŏt jednak ôn robiōł dobrze. Dobra, ludzie i ludziska. Także temat je taki. Potrzebuja porady na temat opryskiwacza do MF255. Jakeś linki do strōn, do aukcji możecie wrzucać, ale żeby to niy było za daleko ôd Raciborza. Najlepij, jak ftoś z miejscowych bydzie coś wiedzioł ô jakimś opryskiwaczu do sprzedania. 400 trocha przimały. Chciołbych 600 litrōw na lańcach 12 metrōw. Najlepij w miarã świyży, w rozsądnej cynie. Niy chca starego trupa. Niy chca tyż starego trupa z Niymiec, kery mŏ 25 lŏt. Bo niykerzy gŏdajōm, że stary niymiecki je lepszy niż nowy polski. Zależy, na jakie hektary. Jŏ pryszcza 13 hektarōw? Niy, czekejcie. 8, 9, 12 hektarōw je do ôprysku. Wiadōmo, kilka razy do roku, niy? <clears throat> Także mile widziane wasze porady. I jeszcze, czy MF255 dŏ rady na pewno z 600-litrowym opryskiwaczym? Czy na przykład moga założyć obciążnik na przōd, niy, bo mōm 100 kilo, czy w tym przypadku niy bydzie go na przykład podrywać? Bo tu niy ma gōrek jakichś specjalnych. Jak tu wreszcie ta droga nasza zrobiōm, położōm asfalt, to tam bydzie fajnie, bo tam z drugij strōny to, co teroz wjeżdżōm, to je bardzij strōmo i tam je takŏ zajebistŏ droga, że jak je ciepło, to asfalt spływŏ na dōł i teroz sie jeździ po tych garbach, niy? <clears throat> Dobra, i to wszystko w tym vlogu. Dziękuję bardzo za oglądanie. Łapki, suby, komentarze. Trzymajcie się, do następnego vloga. Cześć!